Hola a todos, ja nazywam się Joanna Ankiewicz i pracuję dla Biura Nieruchomości La Alegría w Alicante. Dziś znajdujemy się w bardzo fajnej, zadbanej hiszpańskiej dzielnicy Pla na ulicy Padre Espla i mamy do zaprezentowania mieszkanie 65 m2, dwie sypialnie, kuchnia w stylu amerykańskim, czyli połączona z salonem oraz łazienka. Jest to mieszkanie całkowicie wyremontowane, odnowione, pachnie w środku nowością. Cena 155 tysięcy euro. Zachęcam wszystkich do odwiedzin. Idziemy na 7. piętro. Znajdujemy się na styku dzielnic Carolinas i Pla. Nie skłamię mówiąc, że mamy tutaj wszystko na wyciągnięcie ręki. Przystanki autobusowe, które dowiozą nas bezpośrednio na eksplanadę, przystanki tramwajowe. Tramwajem dojedziemy w 6 minut do Mercado Central, czyli centrum Alicante. Tutaj biegnie ścieżka rowerowa. Ciekawą opcją jest też centrum handlowe, znajdujące się stąd 1,5 kilometra. Nazywa się Plaza Mar Dos. Lidl, 400 metrów stąd, natomiast na plażę, co jest bardzo ważne, dojdziemy w 15 minut. A więc zapraszam, w tym miejscu rozpoczynamy naszą wycieczkę. Na początku chciałabym też zwrócić uwagę na drzwi antywłamaniowe. Mimo że zona jest naprawdę bezpieczna, przyjemna, zamieszkiwana przez Hiszpanów, to cóż, przezorny zawsze zabezpieczony, drzwi antywłamaniowe zawsze na plus. Tak jak już mówiłam, mieszkanie jest całkowicie odnowione, nówka sztuka. Chciałabym pokazać, mamy do dyspozycji szafy we wnęce ściany, są to szafy wbudowane na wymiar. Dystrybucja pomieszczeń w tym mieszkaniu jest klasyczna, bardzo, ale to bardzo fajna. Tutaj mamy pierwszą sypialnię, tutaj mamy drugą łazienkę oraz kuchnię amerykańską z dostępem również do salonu. Znajdujemy się w salonie połączonym z kuchnią amerykańską. Pragnę zwrócić uwagę na wysokiej klasy sprzęt AGD. Szafki białe, błyszczące, podświetlane pod spodem z bardzo gustowną płytą.
W tym miejscu jest również klimatyzacja, zarówno tutaj, jak i w drugiej sypialni. Cóż, jeżeli chodzi o podłogę, jest to kamionka porcelanowa, czyli imitacja w tym przypadku paneli drewnianych. Okno dźwiękoszczelne. Na ulicy znajduje się mały ruch, nie jest to główna część miasta, także jakichś dużych hałasów nie ma. Natomiast tak czy siak warto zwrócić uwagę, że są to PCV-ki dźwiękoodporne i szczelne, jeżeli chodzi o wilgoć czy też zimno, co jest bardzo ważne. Tutaj w kuchni znajduje się również mały schowek, w którym to znajdziemy pralkę, nowoczesną pralkę. Jest to miejsce bardzo charakterystyczne dla mieszkań w Hiszpanii. Jesteśmy teraz w łazience, zapraszam serdecznie. Jest tutaj duże, okrągłe lustro, podświetlane. Łazienka jest wyposażona. Mamy tutaj toaletę, mamy duży prysznic, szafkę, umywalkę i to tyle. I słuchajcie, bardzo istotna kwestia, niezwykle rzadko spotykana w budownictwie hiszpańskim, szczególnie tutaj w Alicante, podgrzewana podłoga w łazience. I teraz zapraszam na wycieczkę po sypialniach. Tu jest pierwsza. Mamy tutaj okno, również dźwiękoszczelne. Warto jeszcze zwrócić uwagę, że ściany w tym budynku mają podwójną izolację akustyczną, także naprawdę żadne hałasy z zewnątrz nie dochodzą, aczkolwiek gwarantuję, że za dużo ich tutaj nie ma. Mamy tutaj również do dyspozycji szafę, również wnękową, i jest to pokój do wyposażenia według własnej inwencji. I teraz druga sypialnia. Również mamy tutaj szafę wnękową, ale uwaga, mamy dwie rzeczy nowe. Otóż jest to bardzo duży balkon z bardzo fajnymi widokami na wzgórze Alicante. Jeżeli chodzi o klimatyzację, mamy tutaj dwa nawiewy, ciepły i zimny, co jest naprawdę bardzo ważne w przypadku zimy, która to daje o sobie znać ze względu na wilgoć przez bliskość do morza. I w tym momencie kończymy naszą wycieczkę w mieszkaniu w dzielnicy Pla de Bon Repos. Przypominam, 65 m2, dwie sypialnie, kuchnia w stylu amerykańskim połączona z salonem, łazienka, mieszkanie z orientacją eksterior, czyli na ulicę, nie na patio, dlatego dochodzi bardzo dużo światła. Cena 155 tysięcy euro. Przedstawiała dla Was Joanna Ankiewicz, pracuje dla firmy La Alegría, Biuro Nieruchomości. Jeżeli Wam się podobało wideo, zostawiajcie lajki i subskrybujcie nasz kanał Nieruchomości w Hiszpanii z Alegría. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Hej!